Siemano, tu wasz ulubiony czarodziej z Waverly Place i dziś krótko o mechanikach Lune. Po prostu szybko wyjaśnię, jak działa, z czym się to je i o czym warto myśleć przy planowaniu postaci. Nie będzie tu żadnych gotowych buildów, nie ma co się aż tak pocić. Po prostu dam jakieś podpowiedzi, o czym warto pomyśleć przy budowaniu Lune i resztę zostawię tobie do zabawy. Lune, czyli główny mag zespołu, gdzie niby każdy korzysta z jakiejś magii, no ale ona jest najbardziej magiem zespołu, korzysta ona z systemu plam. Tak jest w grze, to nie ja wymyśliłem tą dziwną nazwę, obiecuję. Jako że motywem przewodnim Lune jest magia żywiołów, mam nadzieję, że mówię dobrze to imię, by the way, to ten jej system to właśnie wspiera. Podczas walki z prawej strony ekranu mamy rozpisek uzyskanych plam. Za prawie każdą umiejętność otrzymujemy jakieś plamy. To, jaka umiejętność jakie plamy daje, jest opisane w prawym górnym rogu opisu umiejętności. Jest aż pięć rodzajów plam. Plamy lodu, ognia, błyskawic, ziemi i światła. Chociaż tak naprawdę są to tylko cztery, ponieważ plama światła pełni rolę takiej uniwersalnej plamy, jakby wszystkich połączonych. No więc Lune rzuca zaklęcia, dostaje plamy i później te plamy można wykorzystać przy okazji jakiejś innej umiejętności w celu wzmocnienia. Dajmy na to lodowa lanca, da nam plamę lodu i światła. Potem rzucamy szalejący ogień, którego damage jest ulepszony poprzez pochłonięcie plamy lodu i plamy światła, no ale za to otrzymamy jeszcze plamy światła i ognia w zamian. I tak w kółko. Zapewne domyślasz się już, że komplikuje to odrobinę sprawę podczas próby budowania postaci i no masz rację, więc może od razu do tego przejdźmy. Lunę, jak i każda inna postać w grze, oczywiście można zbudować pod każdy klasyczny archetyp, może być healerem, tankiem, D P S-em, ale gra nakierowuje nas w pewien sposób, w jakich rolach spełniałaby się najbardziej. I są nimi po pierwsze oczywiście healer. Umiejętności healu generują plamy światła, tak więc można to jakoś zmerdżować z innym buildem. No ale pomijając ten najbardziej oczywisty, co jeszcze możemy z tą postacią zrobić? Jest ważne, by pamiętać zależności między umiejętnościami. Umiejętności ogniste są bufowane przez plamy lodu, lodowe przez plamy ziemi, ziemne przez plamy błyskawic i te od błyskawic przez plamy ognia. Tak więc mamy takie koło i możemy wybrać, jaki rodzaj żywiołów jest dla nas najważniejszy. Na przykład budując się pod ogień, możemy dać jakieś umiejętności lodu, by zdobyć potrzebne nam plamy. Każdy żywioł pełni swoją funkcję. Ogień nakłada podpalenia, błyskawice mają bonusy od obrażeń krytycznych i uderzają wielokrotnie. Ziemne umiejętności skupiają się na obrażeniach przełamujących i przełamaniach, no i lodowe skupiają się na suporcie, czyli na przykład tajfun leczy, lodowa lanca spowalnia cel i tak dalej i tak dalej. Są jeszcze trzy umiejętności, powiedzmy chaotyczne, które nie operują na konkretnych plamach, a źródło żywiołu to już w ogóle potrzebuje jakiegoś szalonego setupu. Jeśli chodzi o możliwości, ale też o trudność zbudowania jej, To Lune wydaje się najbardziej skomplikowaną ze wszystkich postaci w grze, ale też z największym wachlarzem możliwości właśnie. Wpasuje się ona bardzo dobrze w każdy archetyp, zależnie od tego, w jaki żywioł chcemy z nią iść, tak więc o ile nie chcesz sobie wyrywać włosów z głowy, to postaraj się budować ją na koniec i dostosować do reszty teamu. I jak teraz budujesz cały team, to sprawdź sobie inne poradniki na kanale, jest po jednym na każdą postać. Niby to poradniki tłumaczące systemy, ale przy każdym coś o budowaniu postaci też mówię. Powodzenia, daj znać, jaki build udało ci się ulepić. Szukam inspiracji na streamy na New Game Plus.
Clair obscur, trouble de rature, courbera Eiffel. Clair obscur, guardé aux peintures, trouvera sans.